Witam. Kolejnych przykładów ciąg dalszy. Żeby rozwiązać to równanie, trzeba uporządkować najpierw strony. Czyli na jedną stronę x, na drugą stronę liczby. W tym wypadku te osiem x przeniesiemy na drugą stronę. No i spróbujemy jednocześnie te minus dwa z tej strony przenieść na prawą. Co wtedy dostaniemy? Pozbędę się od razu tego razy, bo chciałbym przypomnieć, że jeden razy x to jest po prostu x, a minus jeden razy x to jest po prostu minus x. Więc co tutaj będziemy mieć? sześć x, zmiana znaku, bo przenosimy, minus osiem x równa się po prawej stronie dwanaście i przenosimy minus dwa ze zmianą znaku, czyli plus dwa. sześć odjąć osiem to minus dwa x równa się czternaście. Teraz, żeby to rozwiązać, trzeba obustronnie podzielić przez to, co stoi przed x, czyli dzielimy przez minus dwa. W takim razie minus dwa podzielić na minus dwa to jeden, czyli zostaje x równa się, a czternaście podzielić na minus dwa to po pierwsze minus siedem. Koniec tego przykładu. Od razu zrobiłem przykład kolejny, trochę bardziej długi, ale tak naprawdę wcale nie jest trudniejszy. W tym wypadku najpierw uporządkujemy sobie strony, czyli tutaj mamy x i tutaj mamy x. I jeszcze po tej stronie mamy liczby minus osiem i sześć. Więc dodajemy, odejmujemy to, co się da. dwa x odjąć pięć x to minus trzy x i minus osiem plus sześć to minus dwa. Lewą stronę uporządkowaliśmy. Teraz po prawej stronie. No x jest tylko jeden, więc możemy napisać od razu cztery x. No ale mamy liczby, które możemy dodać. pięć i siedem. pięć plus siedem to dwanaście. Dobrze, teraz przejdziemy do kolejnego etapu, czyli przenoszenie na drugą stronę. Czyli po jednej stronie muszą być x nasze niewiadome, po drugiej stronie muszą być liczby. Czyli przenosimy x, akurat w tym wypadku te cztery, na lewą stronę. Co dostaniemy? Minus trzy x i zmiana znaku minus cztery x. Postawię równa się, dlatego że minus dwójkę jednocześnie też możemy przerzucać na drugą stronę. Wtedy będziemy mieli dwanaście, to co było. I to minus dwa ze zmianą znaku da plus dwa. No, obliczamy to, co, co to się da. Minus trzy, minus cztery to minus siedem x równa się, a dwanaście plus dwa to czternaście. Już prawie koniec zadania. Teraz wystarczy tylko obustronnie podzielić przez to, co stoi przed x. Przypominam, że tutaj stoi takie razy, więc dzielimy przez minus siódemkę. Minus siedem podzielić na minus siedem to jeden, więc zostaje jeden x. Nie trzeba pisać jedynki. Równa się czternaście podzielić na minus siedem, to po pierwsze znak minus i czternaście na siedem to dwa. Koniec przykładu.